W Tarnobrzeskim Domu Kultury rozbrzmiewały polskie patriotyczne piosenki. Wszystko to w ramach widowiska muzycznego pod tytułem Uwięziony ptak nie śpiewa, do udziału w którym zaprosiło Tarnobrzeskie Stowarzyszenie ESTEKA. Od lat Stowarzyszenie ESTEKA angażuje się w obchody Święta Niepodległości, organizując różnego rodzaju widowiska, w tym m.in. plenerowe.
W tym roku ESTEKA obchodzi 20-lecie swojej działalności. Jak widać na przestrzeni lat, gdzie funkcjonujemy, to są działania bardzo różne. Jedną z takich propozycji programowych jest promowanie polskości, niepodległości, narodowości, bo uważamy, że Święto Niepodległości powinno po pierwsze dawać do myślenia, że ta wolność nie jest dana raz na zawsze, żeby ludzie też zastanowili się nad historią, bo nie możemy żyć tylko teraźniejszością i przyszłością. Historia tworzy klimat i historia tworzy społeczeństwo.
Tym razem ESTEKA zaprosiła na koncert i montaż słowno-muzyczny, oczywiście o tematyce patriotycznej, podczas którego zaprezentowane zostały piosenki z płyty Uwięziony ptak nie śpiewa.
A na dywanie toczą kampanię, w rzędach poustawiani żołnierze ołowiani. Malutki żołnierz, mężny niezłomnie, z serduszkiem ołowianym. Pod stołem białym, śnieżnie przybrany, na polu poległ chwały.
Wszystko zaczęło się w 2020 roku i to wszystko przez pandemię, bo kiedy siedzieliśmy wszyscy zamknięci, to okazało się, że powstała taka idea, powstał taki pomysł w mojej głowie, żeby nagrać taką płytę z nowoczesnymi, bardzo fajnymi aranżami. I pomyślałem sobie, mam tylu wielu wspaniałych przyjaciół, pianistów, poproszę ich, że skoro siedzą w domu, a może się dadzą namówić. I dali się namówić. Wybitni polscy pianiści zrobili aranżację, wybitni wokaliści i wokalistki, którzy wtedy nie pracowali, bo teatry nie pracowały. Wszystko to nagraliśmy, zmontowaliśmy, no i ta płyta sobie tak żyła, aż do momentu, tylko w wersji cyfrowej, aż do momentu, kiedy się znalazły środki województwa podkarpackiego na to, żeby taki koncert zrealizować. No i to będzie jeden, jedyny taki koncert, kiedy ta płyta zostanie wykonana na żywo.
Wojenko, wojenko, białe róże, psalm stojących w kolejce, Biały Krzyż. Między innymi tych patriotycznych polskich piosenek mogli posłuchać wszyscy, którzy przybyli na widowisko do Tarnobrzeskiego Domu Kultury. Na jego deskach wystąpili wyjątkowi artyści: Barbara Garstka, Basia Giewont, Joanna Gorzała, Basia Janyga, Marcelina Woźna i Rafał Szatan. Towarzyszył im zespół muzyczny, kwartet smyczkowy i chór pod dyrekcją Michała Jurkiewicza.
Tytuł tego koncertu mówi o tym, że ptak zamknięty w klatce nie śpiewa. I to jest tak piękne, tak wymowne, myślę, że w dzisiejszych czasach, że możemy sobie naprawdę bardzo wiele tych historii, które są opowiadane w tych piosenkach, powrócić do nich i no, my akurat nie przypomnieć, ale w jakiś sposób, myślę, nawiązać do tego, co dzisiaj się dzieje w świecie i wojny, które dookoła nas się toczą od dłuższego już czasu, są bardzo niepokojące i pokazują, ile więcej nieszczęścia wtedy było, porównując do tego, co się dzisiaj dzieje i co się może wydarzyć, jeżeli faktycznie nie będziemy mieli tego spokoju i tej wolności, tego, co tak naprawdę, o co każdy walczy i chce mieć. Spokój i wolność, żebyśmy mogli spokojnie po prostu żyć.
Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż.
Tam pod jarem, gdzie w wojence padł,
Wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Tam pod jarem, gdzie w wojence padł,
wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Chłopaki i Michał Jurkiewicz i Kamil Barański postarali się o to, żeby faktycznie te aranże były przepiękne i są współcześnie popisane partie, tutaj częściowo też orkiestrowe, bo mamy kwartet smyczkowy, mamy naprawdę przepięknie rozbudowaną muzycznie całą tą stronę koncertową, więc myślę, że to będzie bardzo, bardzo przyjemny wieczór.
Nie zabrakło i recytacji. Koncert był współfinansowany ze środków województwa podkarpackiego i miasta Tarnobrzeg.